Witajcie w kolejnym odcinku Gunfire T V. Wyobraźcie sobie, że jesteście znanym, cenionym i popularnym producentem replik A E G, części do replik A E G oraz e, sprężynowych snajperek oraz części do nich. Wyobraźcie sobie, że pewnego dnia decydujecie się, że wchodzimy w G B B. Większość z nas zaczęłoby czymś prostym. Glock, Hi-Capa, Beretta. Wszyscy praktycznie już to produkują, więc nie ma jakiejś wielkiej trudności ani filozofii, żeby zacząć od czegoś takiego. Ale nie! Jest jeden producent i tym producentem jest Modify. I tak, pudełko jest w zestawie, który zdecydował się zacząć od razu z wykopem. Panie i panowie, prezentuję Wam P P dwa K. Powiedzieć, że replika wygląda wyjątkowo, to jak nic o niej nie powiedzieć. Jest naprawdę wyjątkowa, taka trochę wręcz kosmiczna, a sama konstrukcja no, nie jest taka najnowsza, jeśli mówimy o oryginalnej wersji. I tutaj może zatrzymam się, ponieważ można wiele powiedzieć o strzeleckich konstrukcjach rosyjskich, ale ja osobiście nigdy nie znajdowałem ich wyjątkowo urodziwymi. Natomiast to, to jest bardzo seksowny pistolet maszynowy. Kolba rozkładana i gdy ją rozłożymy, aż prosi się, żeby skorzystać z mechanicznych przyrządów, ale do tego jeszcze za chwilę wrócimy. Replika jest bardzo, bardzo lekka i kompaktowa, jak już wspomniałem. Lekka, mimo że jest tutaj całkiem spora ilość części stalowych i ogólnie metalowych. Cała kolba i jej montaż jest wykonana ze stali. Muszka, szczerbinka i tłumik płomienia wykonane są ze stali. Jeśli chodzi o szczerbinkę, to jest to duży stalowy element, który tworzy również łożysko dla lufy. Lufa i inne części metalowe no nie są ze stali, jednakże są to, są to znale i aluminium. Reszta wykonana jest z tworzywa, cały, cały korpus dolny wykonany jest z tworzywa. Za chwilę pokażę Wam, jak to rozłożyć. Kolba składana, wystarczy pociągnąć ją do góry i składa się na bok. No dobrze, teraz rozłóżmy go na dwie części. Pokażę Wam, jak łatwo e, dobrać się do środka w celu wyczyszczenia i nasmarowania tego pięknego pistoletu maszynowego. Ok, aby rozłożyć replikę, najpierw pozbądźmy się magazynka, nie jest nam do niczego potrzebny i zdemontujmy kolbę, wystarczy wcisnąć ten przycisk. To nie jest super konieczne, ale będzie nam po prostu wygodniej. Teraz w środku jest taka metalowa wajcha, dźwignia. Ja zostanę przy wajcha, bo ładniej to brzmi. Należy ją e, nacisnąć w tym kierunku, czyli w kierunku wylotu lufy. I teraz jednym ruchem możemy zdemontować cały całą górną część. Jeżeli chcemy dobrać się do zamka, wystarczy go wyciągnąć. To takie proste. Teraz wszystko możemy wyczyścić i nasmarować. Są tutaj duże przestrzenie, więc nie będzie problemu z jakimś brudem, który nam utknie. Jeśli chodzi o dolną część korpusu, mamy tutaj cały mechanizm spustowy. Wszystkie części ruchome są wykonane z metalu, więc replika powinna długo i bezawaryjnie nam służyć. No, sam dolny, dolny korpus praktycznie nic nie waży, jak już wcześniej wspomniałem, jest wykonany ze wzmocnionego tworzywa. Jeżeli zwrócicie uwagę na tą małą śrubkę, ona służy do regulacji hop-upu. Możemy go regulować teraz poprzez dokręcenie jej, ale oczywiście możemy również wyregulować hop-up, hop-up z zewnątrz i zaraz Wam to zademonstruję, ale najpierw złożę go z powrotem. W zestawie z repliką otrzymujemy krótki, ale długi i cienki klucz imbusowy, który należy wprowadzić przez dziurkę pod spustem i drugą za spustem i wy, i o właśnie, i odnaleźć tą małą śrubkę, którą przekazałem, pokazałem Wam przed chwilą. Dokręcając, zwiększamy docisk gumki, odkręcając, zmniejszamy. Super proste i w razie gdybyśmy zapomnieli e, klucza na strzelankę, zawsze możemy posłużyć się wersją pierwszą. No ale cóż, mam tutaj magazynek, a tutaj mam okulary, a tam mam bezpieczną tarczę, która powinna wyłapać wszystkie kulki, więc pokażę Wam, jak to działa. Magazynek do środka, odepniemy kolbę, żeby było nam wygodnie. Tutaj mamy selektor. W tym momencie widać białą kropkę, to znaczy, że ani spust, ani suwadło, ani drgnie. Jeżeli przełączymy go niżej, mamy full auto. A, wypadałoby też przeładować. Jeżeli przełączymy jeszcze niżej, mamy ogień pojedynczy. Nudny, ale skuteczny. Zupełnie jak w starym dobrym kałachu. No cóż, za jaką konstrukcję strzelecką się Ruscy nie wezmą, to kończą z kałachem. Zwróćcie uwagę, że rączka przeładowania jest obustronna, co sprawia, że dla użytkowników leworęcznych replika będzie również bardzo, bardzo wygodna. Może teraz w takim razie przejdźmy się do chrono. Do testu na chrono użyjemy kulek zero przecinek dwa grama firmy Specna Arms, chronografu Specna Arms i gazu Smart Gas. Więc jeżeli szukasz pistoletu maszynowego napędzanego gazem, oczywiście z wersją, z opcją full auto i chciałbyś bądź chciałabyś, żeby to była bardzo unikalna replika, a przy okazji jesteś rusofilem, no to P P dwa K firmy Modify jest w tym momencie chyba jednym z najciekawszych wyborów. Replika jest bardzo kompaktowa, bardzo lekka, oferuje nam Naprawdę ten, ten element zarąbistości na strzelance i atrakcyjna, jeśli chodzi o cenę. Ale oczywiście, oczywiście do wszystkiego można się przyczepić. No bo jest tutaj tylko jedna szyna R I S. Jakże przymocować tutaj latarkę, której tak często używam w C Q B? Nie obawiaj się, Rosjanie pomyśleli o tym, Modify również o tym pomyślało i dostępny jest ten montaż razem z latarką. Odłączę styk żelowy tylko, żeby było mi wygodniej, który montujemy w chwycie przednim. Jest tutaj wszystko ciasne, więc ach, trzeba dość mocno wcisnąć, ale światło gotowe do użycia i nie przeszkadza nam w zupełności w operowaniu samą repliką. Żeby je zdemontować, mamy tutaj dźwignię, którą no, nie będę już nazywał jej wajchą, bo to jest rasowa dźwignia. Wyciągamy i jest ono zdemontowane. Ktoś mógłby również, to użyję słowa przyczepić się, że ten magazynek mieści bardzo mało kulek, jak na replikę, która daje nam możliwość strzelania ogniem ciągłym, ale na to też mamy rozwiązanie. Oto jest pięćdziesięciostrzałowy magazynek, który można dokupić osobno i siekać full auto po całej strzelance. Gdybyśmy zapomnieli kolby i w tym momencie włącza się typowe rosyjskie myślenie konstrukcyjne, to możemy tego długiego magazynka użyć jako zastępczej kolby. Tak w oryginale też tak to zostało skonstruowane. Gdzieś, gdzieś głęboko jest w tym jakiś sens. No ale powiedziałbym, że jest to też ten fun factor, ponieważ nie znam żadnej innej konstrukcji, w której kolbę można zastąpić magazynkiem. Powiem tak, jeśli chodzi o ten zestaw, to mi on ekstremalnie odpowiada. Modify nie zna języka polskiego, ale gdyby tak zdecydowali się wysłać mi jeden na jakiś super zniżce, to ja bym był bardzo, bardzo kontent. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Gunfire T V.